Cześć! W dzisiejszym odcinku rozlewanie R S M-u po rzepaku. Próba, nalałem sobie wody, ciśnienia sobie ustawiam. Tu jeszcze muszę tą końcówkę wyczyścić. Tutaj tą, bo ona źle rozpryskuje. Coś jest przytkana chyba. Ile tam mam na zapasie jakąś, to trzeba to wymienić. Tu już dwie wymieniłem w sumie, bo były pęknięte i to ciśnienie gdzieś ucieka. Widzicie, tu jest, w środku jest pęknięta. O, ten kołnierz jest wykruszony. A tu mamy nową. O, i ta jest fajna, prosta. Dobra, zakładamy to. Spryskiwacz mam przyszykowany, ciśnienia fajnie ustawione. Na każdej jednej sekcji, bo tam było wymieniane, tak jak widzieliście. No i co? I zaczynamy. Zaczynamy dzisiaj rozlewanie R S M-u drugiej dawki na, na rzepak. Muszę odkręcić denko. O. Z R S M-em wygoda. Mauzerek. Tylko kurczę, tu jeszcze. Tu jeszcze sobie to muszę jakoś usprawnić. Będę robił pompę taką samozasysającą. Kurczę, nie w tą stronę. O. Ale na razie trzeba się jeszcze przemęczyć tak jak jest.
dwieście siedemdziesiąt litrów na hektar bym chciał, żeby mi wyszło. Także no tu jest pięćset, tu jest pięćset pięćdziesiąt litrów. Także cały opryskiwacz, myślę, powinien być. <clears throat> Tak jak widzieliście, poszło dwieście pięćdziesiąt kilo saletrosanu. To w czystym składniku mamy ile? Około sześćdziesięciu, tak jak dobrze liczę. Jesienią, jesienią poszło trzysta kilo polifoski. Po szóstki to jest też dwadzieścia w czystym. Tak do równego rachunku liczę, to jest osiemdziesiąt. I osiemdziesiąt litrów R S M-u szło też jesienią. A czyli w czystym składniku, nie wiem, zaraz wam tutaj, zresztą tu u góry wam wszystko zaraz podam, ile czego jak wyszło, bo to tak wszystko w pamięci liczone. Także chcę, chcę uzyskać około dwustu, stu dziewięćdziesięciu tak w czystym składniku i później jeszcze ewentualnie coś będziemy dawać dolistnie, ale to zobaczymy, jakiej kondycji będzie rzepak. Muszę iść zaraz jeszcze do domu po książkę, żeby no, ustawić te dwieście pięćdziesiąt litrów, bo tu sobie na tych pokrętłach małych po prostu ustawiłem na każdej jednej sekcji, żeby po trzy atmosfery sobie dałem na równi, a na potem wiadomo tym głównym pokrętłem będziemy regulować. Trochę lipnie, bo beczka jest niżej chyba jak góra opryskiwacza i nie wiem, czy, czy mi się pełną uda nalać. Jak nie, będę musiał wejść jakieś cegły tutaj podłożyć, żeby ona była tu i z tamtej strony, żeby była wyżej, żeby mi wszystko spłynęło. No będziemy widzieć. Tak jak widzicie, dowaliłem do pełna, aż, aż za fest, no ale co poradzić, tak jeszcze zostało w Mauserze. Nie wiem ile, z pięćdziesiąt siedemdziesiąt litrów. O, jest. Pięknie. Dobra, startujemy.
No i lecimy. cztery na godzinę. Ciśnienie trzy atmosfery. I tak to mniej więcej powinno wychodzić. Te dwieście pięćdziesiąt litrów niestety. dwieście siedemdziesiąt się przeliczyłem, opryskiwacz przecież jest czterysta litrów. I niecałe sto litrów można więcej wlać, także no dwieście pięćdziesiąt litrów idzie też dawka. Pierwszy raz sześćdziesiątką robię zabiegi, zawsze trzydziestką robiłem. Czy lanie R S M-u, czy, czy oprysk. A w tym roku wyjątkowo sześćdziesiątką, no bo jest na dotarciu, tak jak zresztą wiecie, silnik mam po remoncie. No i wszystkie jedne roboty robimy teraz sześćdziesiątką, nie ma podziału sześćdziesiątka, trzydziestka, bo w trzydziestce miałem przeważnie opryskiwacz zapięty, a sześćdziesiątka taki do cięższych robót, a tym razem, tym razem walczymy sześćdziesiątką, żeby każdą jedną motogodzinę uzyskać, żeby paliwa na darmo nie, nie spalać, no bo zresztą sami wiecie, jakie są ceny paliwa teraz. No zobaczcie, myszy się pokazują. Trzeba będzie przyjść je troszkę podkarmić. Nie ma aż tak dużo, ale, ale są. Widzicie, to już zwierzyna. Dzik przyszedł za myszami chyba. I tak by to wyglądało. R S M dwadzieścia osiem mamy rozlaną. Troszkę wieje, ale, ale nie na tyle, żeby nie można było rozlewać tego R S M-u. I, i no widzicie, lance sobie dałem trochę wyżej, żeby ta kropla jednak z góry leciała. No.
Rzepaczek. Widzicie, jak się prezentuje. Potencjał jest, a co będzie? Żniwa, to się okaże. No teraz ciężko mówić o, o plonie i w ogóle, bo, bo, do, bo do żniw jeszcze daleka droga jeszcze. I grady nas będą czekać i różne, i różne pogody, także no, no sami wiecie, jak jest, to wam będę mówił. Miejscami się gdzieś myszy pokazują, ale to tam jest po ziemniakach. Podejrzewam, że jeszcze jakieś resztki są i zresztą widzieliście, tam nagrałem wam chwilkę, że takie są, no gdzieś przez dziki poryte. No, ale póki co to by było na tyle. To nic. Dzięki za, za oglądanie, że, poś- że poświęciliście mi swój cenny czas. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie, cześć, trzymajcie się.